Mini kuchenka turystyczna na kartusze gazowe, składana konstrukcja i mała waga pozwolą zabrać palnik turystyczny dosłownie wszędzie. Łatwa w obsłudze i w konserwacji. Zapraszam do recenzji i wysłuchania mojej opinii na temat używania kuchenki turystycznej. Na początku może kilka słów, gdzie takie coś zakupić. Otóż ja zakupu dokonałem na stronie Shopee i z trzema dodatkowymi kartuszami zapłaciłem 37 zł i 90 groszy. W tym czasie było kilka ciekawych kuponów do wykorzystania i dlatego wyszła taka niska cena. Zapraszam na stronę Czajna.pl i tam umieszczam właśnie kupony i kody rabatowe do takich sklepów jak Shopee, AliExpress czy Banggood. Wszystkie linki zostawię w opisie pod filmikiem. Jeśli chodzi o zawartość paczki, to mamy kuchenkę, która znajduje się w pokrowcu. Dodatkowo jest tam jeszcze instrukcja obsługi, no i trzy kartusze, każdy po 400 ml. Kuchenka to składana kostka wykonana z ciętych, blaszanych części. Zamyka się w wymiarach takich jak widzicie na ekranie. Waga samego urządzenia to około 400 gramów i jak na produkt za 30 zł jest naprawdę całkiem dobrze. Na górze znajdują się cztery rozkładane podstawki, na które ustawiamy garnek. Kąt, pod jakim to ustawimy, zależy oczywiście od wielkości garnka. Podstawki nie są do końca przystosowane do małych pojemników i w tym przypadku mogą nie siedzieć zbyt stabilnie. Stopki składane są do środka, bez problemu wytrzymują obciążenie 5-litrowego garnka z wodą. Montaż kartusza odbywa się poprzez zaczepienie i przekręcenie pojemnika. Zainstalowany kartusz siedzi naprawdę bardzo mocno. Palnik rozpalany jest za pomocą wbudowanego iskrownika. Niestety w moim przypadku iskra nie pojawiała się za każdym razem i ostatnio musiałem używać zapalniczki, więc to raz działa, raz nie działa. Nie wiem, od czego to zależy. Zawór z gazem pracuje z małym oporem i pozwala na dokładne ustawienie wielkości płomienia. Nie miałem zbyt wielu okazji do ekstremalnego przetestowania tej kuchenki. Trzymam to bardziej na takie wyjątkowe sytuacje. Kilka razy zabrałem ją, aby zagotować wodę i napić się kawy z przenośnego ekspresu HiBREW H4A. Gdyby kogoś interesowała, to recenzja tego ekspresu jest na stronie Czajna.pl. Zagotowanie 350 ml wody zajęło około 3 minut i tutaj zawór nie był odkręcony na maksa. W tym czasie kartusz pomniejszył się o 8 gramów i wychodzi na to, że całkiem sporo można zdziałać z taką buteleczką o pojemności 400 ml. Ogólnie nie mam większych zastrzeżeń co do działania kuchenki. Z uwagi na to, że kartusz z gazem umieszcza się blisko płomienia, to przy następnym zakupie wybrałbym wersję z wężykiem i dodatkowym adapterem. Wrzucę Wam zdjęcie, abyście mogli zobaczyć, jakie są rodzaje kuchenek, które udało mi się znaleźć na AliExpress i właśnie wybrałbym taką z wężykiem. I to by było tyle, jeśli chodzi o moją opinię na temat tej mini kuchenki turystycznej na gaz, na kartusze. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.